Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę ze spotkania tutaj z Państwem w tej sali. Ładnie tutaj. Zmienić się możecie sami. Żeby było o czym śnić, a potem tylko się napić. Odrobinę nie. Nie warto już uciekać przed Przed tym, co się pomyślało, bo to już i tak toczy się, choć przez chwilę. Nie, nie chcę, bo... Nie, bo to jest tak jak z tym filmem. Nie wiem, czy pamiętacie takiego hiciora. Taki szok. Straszny szok, to jest piętnaście, może dwadzieścia lat temu puszczałem, to Terminator. Nie pamiętacie? Tam przed kasami ścisk. Ja sam stałem w ogóle trzy dni z rzędu po trzy godziny i nie dostawałem biletu, no. To szedłem wtedy pod wyjście z kina i tak nasłuchiwałem. No było słychać, zwłaszcza głośną muzykę, no nie? A potem tak ludzie wychodzili z kina, a ja tak wpatrywałem się w ich twarze. Oni już to przeżyli. Oni już to zobaczyli. Ja nawet nie mogłem z nimi porozmawiać, bo o czym? No to potem w piątek poszedłem i sam zobaczyłem ten film. No. Poszedłem, zobaczyłem. Pojechałem do domu. No to myśmy sobie tak jechali, nie? To najpierw miasto Ułan i potem ten wzdłuż Bajkału. O, Bajkał! Bajkał to jest nasza chluba narodowa. Ciekawe, czy jakiś tam mieszkaniec Moskwy opowiada temu turyście zagranicznemu, że Bajkał to jest najgłębsze jezioro na świecie, że tam jest ileś procent słodkiej wody całego świata, że tam jest fauna i flora i tam żyją omule. Omule żyją. <laughs> Ludzie, dajcie sobie, że jakie to omule? Przecież do Bajkału to jest dalej niż do Afryki. No nie no, no to myśmy sobie tak jechali, no. No jechaliśmy sobie i pytaliśmy się tych marynarzy, jak tam służba, czy bardzo ostra. A oni, nie, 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 że teraz to służba to nie jest ostra, naprawdę. Że teraz to jest w ogóle obóz dla pionierów. No, znaczy za naszych czasów to służba była ostra, no nie ja tam Sieroża. Ostra była służba wtedy, no tak, a teraz to nie, naprawdę to jest w ogóle plac zabaw. Nie ma co szczać ze strachu, naprawdę. Ważne, żeby nie trafić na Ostrów Ruski, a tak to wszystko będzie okej. Kurna, od razu się spiąłem. Jak to ważne, żebyś nie trafił na Ostrów Ruski? To znaczy się, że jak tak trafisz na Ostrów Ruski, to masz przejebane, tak? A jak nie trafisz na Ostrów Ruski, to wszystko będzie okej, tak? <laughs> To, to, to akurat jakoś tak nie wierzyłem.
Nie no, yy, pociąg przywiózł nas do tego Władywostoku wcześnie rano. Za oknem była taka, taka mgła. No w zasadzie nie mgła, tylko taka, taka mrzawka, która w sumie nie pada, a wisi w powietrzu. No i ja wtedy zacząłem się wstydzić za to, że jestem taki, jaki jestem. Ja zrozumiałem, że to jest moja wina. To jest przeze mnie. W wojsku dowiedziałem się, że jakieś tam przedmioty mają inne zastosowanie. Znaczy tak inne po prostu, że nie przestajesz się dziwić, no. Na przykład talerze to nie służą do tego, żeby na nich jeść. Nie, tam jeść to można na czymkolwiek. Talerze służą do tego, żeby je myć. <laughs> Inni je myją, a inni tam sprawdzają, jak są wymyte, nie? Tak samo pokład. To, to, to nie służy do tego, żeby tam, tam po nim chodzić, nie? To, to można próbować, nie? No nie, nie, to pokład chodzi, ten, chodzi o to, żeby go po prostu myć, no nie? Bardzo szybko i bardzo długo, no nie? Bardzo szybko, jeśli chodzi o, o ten yy, tempo, no nie? A bardzo długo, jeśli o czas. To oczywiście yy, pozwalało za jednym zamachem yy, wykonywać tego, no, yy, wiele zadań wychowawczych, no jasne, no, no tak jak zawsze. A kiedy minęło pół roku, no to ja sam zacząłem zauważać, że te talerze, no jakby tego no nie bardzo. No i ten pokład chyba też nie szczególnie, no nie podobało mi się, no. No nie podobało mi się, już ja zacząłem ten pokład. I służył u nas taki kola, pierwszy kolanty. Był taki chudy, brudny, po rosyjsku znał kiepsko. Uzbekom on był od staru samym nie radę. Kola, powiedziałem ci kurwa za pięć minut sprawdzam myć wysy, nie? No. No to znaczy tak, taka sierota obrzygana. To gdzieś tam czapkę zgubi, to mi się ta poduszka trafi jak, <coughs> jak wycieraczka. <coughs> Tak. Któregoś dnia dowiaduję się, że Kola idzie do rezerwy. No to trzeba było gościa uszanować i przestać gnębić. No ja powiedziałem ci Kola, kurwa, ja za pięć minut sprawdzam, jak być łys, nie? No. To znaczy um, potraktować człowieka jak człowieka, nie? No pamiętam tak. Z pierwszej swojej przypustki Kola przyniósł tego martwego psa w torbie. No to wszyscy na niego wściekli, za mną wezmą tego, kurwa, wypierdolą za co to jest, no nie? Bo on ciągnie tego, szarpie, patrzę, siedzi w końcu płacze. Ja mówię, Kola, no kurde, stary, no Kola, stary, no dajcie spokój, no co ty teraz pierdalasz, no, no co ty kurwa sobie robisz, no przecież taki, przecież normalnie syf, no nie, no syf, no co ty kurwa Kola robisz, no co ty odpierdalasz? A on mi mówi w ogóle tak, że pies, w ogóle to był pierwsza klasa, że w ogóle cały dzień za nim latał, nie, że w ogóle generalnie to go zarąba jak się należy, nie, a wszystko dlatego, żeby nas począsować kolanko, nie napisałem.
Z nikim się nie spotkałem nawet na chwilę. No i bardzo by dobrze, nie? Bo tam wypić pół godziny, pochodzić i powiedzieć, słuchaj, wiesz, no nie możemy do mnie iść, bo rozumiesz, no i usłyszeć to samo. Ale powiedzieć, a koniecznie, wiesz, no musimy się dzwonić, umówić, bo jest o czym pogadać, no nie? A potem sobie tak pluć w mordę przez trzy godziny, przez trzy dni z rzędu. Nie, nie ma sensu. W ogóle to, to co było tam na Ostrowie Ruskim, to... A zresztą jak tam sobie chcecie.